No elo, z racji, że święta za niedługo, to na Hypixelu, jak widać, tak, bo jest na Hypixelu, w ogóle to jest tyle ludzi zawsze, masakra, 90 koła było ostatnio. Ale tak, wracając, na Hypixelu są nowe tryby świąteczne, także tak, dzisiaj zagramy w Są 2, na tym się boję grać, bo na tym jest duża szansa dostać copy strike'a, więc lepiej nie. Ale ten drugi to już jest coś fajnego, Santa Says, czyli to w sumie to samo co Simon Says, tylko Santa Says i świąteczne, także czemu by nie zagrać. Mamy to już 10 na 10 osób, lobby zaraz startuje. O co tutaj chodzi, to się pewnie każdy domyśla, to jest Simon Says, czyli gość mówi, co zrobić i ten. No, i to zaczynamy po prostu, nie? Lecimy. A tak w ogóle jest po polsku teraz Hypixel, tylko tekstury się jakby nie zgrywają, nie? Dobra, co musimy zrobić? Put the leather legends on the armor stand. Gdzie jest armor stand? Tu jest. Tak? Dobrze jest? Dobrze, udało mi się? Tak, udało mi się, pięknie. W ogóle muzyka jest głośno. Nether portal. Portal. <laughs> A, frajerzy, to nie ten portal. <laughs> Dobra. Skończyłem grę. Not by looking up and down. O! Machamy, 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 machamy. Ja bym chciał sobie zrobić bardzo tak, żeby mieć większy napis, ale to chyba się tak nie da. Spin around. Dobra, już. Zespinowałem. Spinowałem. Już mogę? Koniec? Chyba tak, chyba git. Chyba to zrobiłem dobrze. Ho, łap. Łapcie kasę. Jestem bogaty. Rzucam pieniędzmi. Dobra, dziwne. Dobra, <laughs> co robimy dalej? Feed both sheep. Ty jesz to i ty jesz to. Halo, chcesz zjeść ode mnie, czy nie? O, udało się. <laughs> Give a player a wrapped present. Dobra, masz. A, right click. Jezu, zepsułem. Mógłbym być pierwszy chociaż. No dobra. Make your inventory completely full. Ctrl Q. S? Nie musiałem nawet klikać. Ja nie mogę. Ah, dobra, nie będę pierwszy. Climb to the... <laughs> Parkour to moja sprawa po prostu. Naprawdę, świetny start. Ja bym to mógł wygrać nawet, tylko... Hold sneak. Dobra. Czemu? Co? Hold sneak. No nie wiem, nie wiedziałem, o co chodzi. Że insert a music. Pierwszy? Pierwszy? Nie, nie pierwszy. Kurczę. Ciężko jest to wygrać szczerze, ale fajnie jest do pogrania sobie, nie? Wiesz co, open a present under tree. Nie, ale mi prezenty pokradli. Otworzyłem czy nie? Dawaj mi to. Mikołaj! A, otworzyłem. <laughs> Dobra, udało się. Get into minecart. Jestem. I co teraz, a? Pierwszy byłem czy nie? Chcę być w czymś pierwszy, chociaż raz. Nie dało rady. A, golden apple, golden apple, golden apple, golden apple, golden apple.
Mam to, ale wolno strasznie, bo się zgubiłem. Niestety. Iron Golem, Iron Golem. Nie tak, nie! Jest, udało się! Jeden z pierwszych byłem. Tak, trzeci! Game over. No. <laughs> Dobra, dawać jeszcze raz, kolejna gierka, zaraz będzie i tyle. Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce, w ogóle tak myślę, że trzeba sobie zrobić świątecznego jakiegoś skina, bo zaczynają się święta i... Don't get killed! O, chciałem już się być. Nie! Błagam, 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 proszę, proszę, proszę. Nie, i zdechłem. No nie, Tobagos był pierwszy. With baked potato. O masz! Gincie moim ziemniakiem. Moc tego, co jest w ziemniakach. Z. Czekaj, dobra. Collect as many. Nie wiem, którym przyciskiem klikać, szczerze. Ja klikam prawym. Jak to się nazywa w ziemniakach? <gasps> No i znowu Tobagos. O! Dobra, jest, udało się. Jezu, co jest w tych ziemniakach? Bo teraz o tym myślał. Taki cukier. Jak ktoś wie, to niech napisze. Zombie villager. Pyk. Dobra, jest, udało się. Nie mogłem kliknąć, bo oczywiście milion gości weszło przy nim i stanęło. Enter the end portal! Prawie sfailowałem. Pierwszy portal, który tam zobaczyłem, to był ten, do Netheru. No dobra. Jest successful finished. Enter the Nether portal! Czyżby? Czyżby? Byłem pierwszy? Jak nie, to coś się zbugowało. Na pewno byłem pierwszy. Aha. Disk. Udało się? Tak? Któryś... Nie, dobre miejsce akurat tutaj musiałem mieć, no właśnie. Enchant żelazna... Diamond Spadle! Nie! A bo ja nie mam expa! Ale jestem głąbem! Ale jestem głąbem! Give... Co? Red Nose! Dobra, mam, <laughs> udało się. Piękny ten Rudolf. Naprawdę piękny. Po tym meczu sobie, czy po tej grze sobie dam... Pyk. Żegnajcie wszyscy. Po tym meczu sobie dam jakiegoś świątecznego skina może, bo nie jest świątecznie. Milk, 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 milk. Milk i ciastka. Dobra, jest, udało się. Ma trzeci byłem, co? Ej, w ogóle, ale mam fajne miejsca. Dobra, udało się. Nie sfailowałem tego. Chyba pierwszy byłem w ogóle. Jest! Eat mushroom stew. Dobra. Jest, zupka zjedzona. Ej, może będę jakieś fajne miejsce, co? Może będę... Second place. Uuu, ej, drugi byłem. Nie, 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 to Bogos nie mógł być pierwszy. Ja byłem drugi. Dobra, jeszcze jedna gra, bo to są mega szybkie te gry. Zaraz wrócę. Dobra, jestem w kolejnej grze, to już jest ostatnia. Spin around! Udało się, drugi byłem, na czacie widziałem. Ale jestem super, ale jestem wspaniały w tę grę po prostu. Get in bed. Jest, udało się, dobra. Mogę wstać już, czy nie? A nie wiem, czy sobie mogę wstawać.
Chyba nie. Dobra, zostałem. Remove poison! A mleko muszę wypić. Ja myślałem, że remove poison ten. <laughs> Potkę. Kill a sheep. Żegnajcie. Beacon, beacon. Nie trafiłem. O, trafiłem, dobra, drugi raz. <laughs> Za drugim razem. Cure myself to full health. Mikstura leczenia. Nie udało się niestety. Ajajaj, a było dobrze. Było pięknie, rzekłbym nawet. Shoot. Op, nie. Muszę się tak połknąć. A, słabo strasznie. Mogę się tak lżej, lekcej, Boże. Sadzenie dębu. Piękny dąb urośnie. Dobrze, piękny dąb. Piękna choinka. Shiny Red Nose. Udało się, dobra. Szybko było. Ej, w ogóle dobrze, bo tu to samo jest cały czas. Dobra. Jump off the platform. O! Udało się. Uff. Było blisko. Disk, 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 disk. Dobra, jest. Mamy to. Eat until you're full. Dobra, to zjem. To zjem. Czemu się tam to nie zjadło? Ja nie mogę, ale scam. Ale scam, że się nie zjadło. Ah, give the... Nie, co z tym domem? Ale brzydki dom. Ale brzydki dom. Co się rusza? Nie, no ładny dom, ale się rusza. End portal. Pierwszy? S? Nie, czwarty byłem. Ah, give a player wrapped present. Dobra, udało się. Uff. Mogę jedną dać TNT, może bym go wysadził. Dobra. 25 punktów ma gość. Ja nie mogę, mi nie... No i mi nie poszło za dobrze. Dobra, to tyle by było chyba, co? No to tyle. Dobra, także to już na tyle. Jak chcecie więcej, to piszcie, a ten... A ogólnie to skin będę świąteczny za niedługo. Jak ktoś ma jakieś coś fajnego, to może podesłać, ale pewnie sobie znajdę już, żeby do miniaturki zrobić. O, to ja siema. No. Także to było na tyle. Do następnego razu. No i siema.